MSPO to przede wszystkim święto Wojska Polskiego, także nie zabrakło na naszej antenie generała Kukuły, szefa Sztabu Generalnego. Panie generale, co w 2025 roku jest największą siłą polskich sił zbrojnych?
Niezmiennie nasi ludzie, którzy wdrażają te niezwykle zaawansowane technologie do sił zbrojnych, dokonują transformacji sił zbrojnych, zmieniają je po to, abyśmy byli gotowi do zwyciężenia. Niezmiennie podkreślam. Aczkolwiek musimy też doceniać rolę postępu technicznego. Te targi soczewkują ten postęp techniczny, pokazują, jak wielki progres zachodzi nawet w ciągu roku w tej dziedzinie, jakie wymagania to stawia przed naszym personelem.
Panie generale, co w takim razie mógłby pan zdefiniować jako największe wymagania, które stoją w tej chwili przed siłami zbrojnymi? Jak one się powinny modernizować? Czy właśnie dalsza cyfryzacja, dronizacja, rozwój broni pancernej, lotnictwa, może marynarki wojennej?
Dokładnie to określiliśmy, definiując tak zwaną wspaniałą siódemkę w programie rozwoju sił zbrojnych. Z tej perspektywy najważniejsze nasze zadanie to jest rozwijanie zdolności do Precision Strike i Air Power, czyli przewagi przestrzeni powietrznej, czyli siły powietrzne. I drugi obszar to jest obszar, który definiuje naszą odporność, czyli obrona przeciwlotnicza, ale taka obrona przeciwlotnicza bardzo szeroko pojęta. Rozumiemy przez to również taktyczną obronę dronową i tak dalej, i tak dalej, więc dosyć wielowymiarowe, wieloaspektowe wyzwanie.
Polska mierzyła się w minionych miesiącach, a nawet latach z różnymi wyzwaniami, które trochę redefiniują pewne zadania dla wojska. Jak pan, panie generale, w tej chwili widzi rolę i przyszły rozwój Wojsk Obrony Terytorialnej?
Wojska Obrony Terytorialnej mają bardzo dobrze nadany kierunek rozwoju i myślę, że dzisiaj już nikt sobie nie wyobraża funkcjonowania sił zbrojnych, systemu obronnego państwa bez tego elementu. W najbliższej przyszłości będziemy Wojska Obrony Terytorialnej po prostu silniej specjalizować i jednym z efektów tego procesu jest między innymi powołanie komponentu obrony pogranicza, tak zwanego KOP-u w WOcie, który będzie miał za zadanie wspieranie bezpośrednie Straży Granicznej, między innymi w takim procesie, jak dzisiaj realizowany jest przez całe siły zbrojne. Odciąży to siły zbrojne, ale również zdefiniuje bardzo dobrze nowo tworzone brygady wyspecjalizowane w tej dziedzinie do również zadań wojennych, bo one będą inaczej ukompletowane personelem, one będą również wyposażone w inne systemy uzbrojenia.
Panie generale, wspomniał pan, że najważniejsi są ludzie. Podkreślił pan też rolę Wojska Polskiego w ochronie wschodniej granicy Rzeczpospolitej Polskiej. Czy mógł pan powiedzieć, jak przebiega w tej chwili operacja Szpej i jak jest komplementarna z programem Tytan, tak aby tych żołnierzy jak najlepiej wyposażyć i przygotować do służby?
To zacznę może od komplementarności z programem Tytan. To jest zintegrowanie wyłącznie na poziomie efektu. Czyli zamierzamy zintegrować pewne efekty programu Tytan, na przykład hełm. No niestety nie byliśmy w stanie nie z naszej winy zrealizować tego w tym roku.
Niemniej efekt, czyli efekty wypracowywane w programie Tytan są implementowane do operacji Szpej. Jeśli chodzi o jej zaawansowanie, to przypomnę, koniec 2026 roku będziemy podsumowywać operację. Dalej obowiązują trzy linie wysiłku. Pierwsza to szybko poprawić nasycenie odpowiednim wyposażeniem naszego personelu. Po drugie, zbudować kulturę definiowania wymagań i ich zaspokajania na poziomie taktycznym, przenieść odpowiedzialność za szpej bardziej na szczebel podoficerski, tych ludzi, którzy bezpośrednio zarządzają personelem i po trzecie poprawić jakość logistyki, dostępu do zasobów logistycznych, obsługi żołnierza po to, aby ten żołnierz miał bardzo ułatwiony jakikolwiek kontakt w przypadku zaistnienia potrzeby, czy to w służbie mundurowej, czy w innej służbie. No i w tej trzeciej linii ten progres widzę jako najwolniejszy. No jeśli chodzi o pierwszą linię, czyli nasycanie personelem, jesteśmy zaawansowani w około 60, przepraszam, nie personelem, tylko wyposażeniem oczywiście personelu. Jesteśmy zaawansowani w około 60%. Myślę, że jeśli utrzymamy to tempo, to osiągniemy wszystkie zakładane efekty do końca 2026 roku. No i druga linia, czyli akty prawne, zmiana w ogóle kultury. To wymaga czasu. Wierzę, że uda nam się również tutaj radykalnie zmienić tą rzeczywistość również do końca przyszłego roku. Także póki co umiarkowany optymizm. Oczywiście istnieje wiele obszarów, z których jesteśmy niezadowoleni, ale mówię, widzimy to. Widzimy to, będziemy to poprawiać i zmieniać tą rzeczywistość w taki sposób, aby operacja osiągnęła swoje cele, a nasz żołnierz był wyposażony najlepiej na świecie, tak można powiedzieć.
Panie generale, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.